Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Przygotowuję właśnie koktajl. Mam tutaj już mango, szpinak, siemię lniane, nasiona chia, zaraz dodam chlorellę, zaraz dodam spirulinę i jeszcze dodam banana oraz mleko lub napój migdałowy. Ja dodam napój migdałowy. Lubicie bardzo słodkie, no to możecie coś jeszcze dodać, ale ja do tej pulpy z mango nigdy nic nie dodaję, bo ona jest bardzo słodka. Poza bananem, który też jest zbędny tak de facto. On po prostu daje fajną konsystencję. Chciałam Wam jeszcze pokazać takie szybkie zakupy z Pepco i pomyślałam, że to Was zainteresuje, bo znalazłam organizery na kosmetyki za 15 zł. Możecie zauważyć, że jest tutaj ich dość sporo. Zmieszczą się pędzle, palety, szminki, bronzery, beauty blendery i tak dalej. To nie jest łączone, te przegródki i pojemniczki, więc dowolnie możecie je konfigurować. Myślę, że cena jest bardzo fajna, bo często w TK Maxie można spotkać takie rzeczy, czy w innych sklepach, ale one nie są w tak dobrej cenie. Myślę, że jest korzystna i było ich trochę na tym dziale Pepco Home. Myślę, że warto jest zerknąć. To też wcale nie musi być na kosmetyki, bo możecie tutaj powsadzać jakieś Lego, czy rzeczy w kuchni, czy inne, nie wiem, śrubki i tak dalej, i tak dalej, baterie, a nawet na biurko jakiś taki organizer typu spinacze, gumki, czy może długopisy. No i standardowo wzięłam serwetki za 4 zł, takie wiosenne za 5 oraz te koszyczki, one też się świetnie sprawdzają w organizacji, właśnie w szufladach. To są mniejsze pojemności, bo ja Wam ostatnio pokazałam trochę większe, za złoty 51 koszyczek białej i różowe, więc jest ich dość sporo. Będziemy organizować. Chciałam Wam pokazać te piękne peonie, cudowny kolor i w ogóle mam też paznokcie w bardzo podobnym odcieniu. Strasznie mi się podoba, to jest Semilac.
Właśnie jestem na ulicy Grzybowskiej i znaczy sobie zaparkowałam na Zielnej, ale idę na Grzybowską na skan zębów. W zasadzie już jestem na ostatniej prostej, brakuje mi tylko jednej nakładki do perfekcji, <laughs> można powiedzieć, więc niedługo nagram wam filmik, bo ten filmik najczęściej się mnie pytacie, kiedy będę mogła opowiedzieć Wam o całym podsumowaniu i procesie. Jestem bardzo zadowolona, wiem, że wiele z Was też się zdecydowało i to jest super, naprawdę jestem w szoku. Czy ja wierzyłam w to, dlatego się na to zdecydowałam, wierzyłam, że to mi wyprostuje zęby, to po prostu trochę potrwa, no ale bez drutów i rzeczywiście dzisiaj mogę Wam powiedzieć, zresztą Wy też to widzicie i często mi piszecie, że wow, nie sądziłam, nawet Basia ostatnio do mnie dzwoniła i mówi, kurczę, jakie ty masz proste zęby.
Nie spodziewałam się.
Już jestem po, trwało to chwilę i wracam do domu. Zrobiłam sobie właśnie lunch i muszę powiedzieć, że bardzo lubię takie dania, bo jest tutaj pełno zdrowych składników i to też bardzo sycące. Mam tutaj krewetki polane ostrym sosem, do tego pomidory koktajlowe, awokado skropione cytryną oraz solą i brokuły, ser kozi, trochę czosnku oraz pestki słonecznika podprażone. Mogą być szparagi teraz w tym okresie, są bardzo fajne, w coraz lepszych cenach, że tak powiem, ale każde inne warzywa także to, co lubicie najbardziej, a krewetki mają 0% tłuszczu. Także polecam. Smacznego.
Mam nadzieję, że wszyscy jesteście zdrowi. U nas z tym zdrowiem różnie. Muszę powiedzieć, że w poprzedni weekend mieliśmy pojechać do Krakowa. Chciałam dzieciom pokazać Wieliczkę, Kościół Mariacki, w ogóle cały plan, ale niestety dzieciaki nam się rozłożyły. Tym bardziej, że były w ogóle egzaminy ósmych klas, nie było zajęć dydaktycznych i tak sobie pomyślałam, że to będzie fajne przedłużenie weekendu. No ale się rozłożyły. Teraz ja jestem trochę chora, boli mnie bardzo gardło. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jutro moja córeczka ma urodziny, więc też wielkie plany. Tutaj już mamy dekoracje zrobione własnoręcznie przez dzieci. Też organizujemy takie małe przyjęcie. Oczywiście w granicach wszystko bezpieczeństwa, ale się bardzo cieszę, moje dzieci tak samo, bo no jakieś relacje te dzieci muszą mieć, budować, więc to jest super, super ważne. No i wiecie, no, urodziny to jest zawsze wielkie wydarzenie. Był Dzień Dziecka, też w szkołach się bardzo dużo działo, w przedszkolach, bo to taki pierwszy event, że tak powiem, po całym zamknięciu, więc dzieci miały super zabawę. Też wpadła moja mama, dostałam od niej prezenty, to znaczy ja i mój mąż, bo my też zawsze dostajemy od mojej mamy prezenty na Dzień Dziecka, zaraz Wam pokażę. Nie wiem, czy macie jakieś wspomnienia z dzieciństwa, z tego dnia, czy mieliście jakiś rytuał, coś robiliście. Nasza mama zawsze zabierała mnie i moją siostrę tak do zoo. Tam była wata cukrowa, obwarzanki, skórka pańska. Skórka pańska może nie zawsze, ale w tamtych czasach dość często ona się pojawiała, więc pamiętam, że to był taki zestaw trzech rzeczy. Później, jak już byłyśmy trochę starsze, pojawiały się jakieś tam kolorowe szejki, ale to zupełnie nie tak jak dzisiaj, tak? I zupełnie też to nie wyglądało tak jak dzisiaj. Natomiast zawsze to była atrakcja. No i to jest mnóstwo teraz miejsc, do których można zabrać dzieci. No ale pamiętam, że to zoo to był taki rzeczywiście nasz rytuał na Dzień Dziecka, jakieś lody, jakaś wata, obwarzanki. Czasami właśnie nie mogłyśmy lodów, bo było za zimno i tak dalej, ale ta wata to był taki pewniak. Wata, te obwarzanki, skórka pańska. I zawsze jak chodziliśmy na groby, to zawsze też kupowaliśmy skórkę pańską, pamiętam. Ale to wtedy skórka pańska była na 1 000 000%. I zresztą jest nadal, bo ja też skórkę pańską, jak chodzimy na groby, kupuję od sprzedawców. Natomiast Ona już nie jest taka sama. Na pewno też macie takie odczucia, ona nie jest już zupełnie taka sama. No w każdym razie, co dostałam od mojej mamy na Dzień Dziecka, to był dokładnie taki sam zestaw. Ja i mój mąż, żeby było sprawiedliwie. Dostaliśmy, tylko mój mąż już tam coś sobie hapsnął. Ja na razie nie, ja się trzymam twardo. Ritter. Jezu, słuchajcie, ja uwielbiam tą czekoladę białą z orzechami. Ona nie zawsze jest. I to nie jest zawsze ta sama biała czekolada, bo jest biała czekolada z takimi ciasteczkami Rittera, ale ja najbardziej lubię taką z orzechami laskowymi, prażonymi, pyszna. To jest z migdałami solonymi, też uwielbiam takie po prostu sote. Czekoladka. I tutaj mamy z orzechami nerkowca. Leci mi ślina już. Ptasie mleczko karmelowe i M&M'sy. No i taki zestawik każdy z nas dostał. Dzieci dostały pianki, Toblerone na spółę i dostały jeszcze piłkę i grę. Taką w sumie bardzo fajną grę Państwa Miasta. Od mojej mamy tam jest piłka taka różowa, a to są paletki, które moje dziecko dostało z przedszkola, ze szkoły, a drugie z przedszkola dostało... Co ona tam dostała? Jakąś grę, tak, emocje, coś takiego. W każdym razie było bardzo fajnie. Jak mijałam niektóre przedszkola, to słuchajcie, no takie wypasy tam się działy na ten Dzień Dziecka. No bo w większości były tak dmuchańce w tych przedszkolach i szkołach. U nas też były dmuchańce. W jednym przedszkolu widziałam lamy, w jednym widziałam jakieś osiołki, coś takiego, no nie pamiętam, bo tak przejeżdżałam, po prostu może nie zwracałam mocno na to uwagi, no ale to jakoś mi się rzuciło w oczy. I bardzo fajnie, bo dzieci, nauczyciele napisali, starsze dzieci, napisały kredą na wejściu do szkoły różne życzenia, odwagi, uśmiechu, radości, więc to było bardzo fajne, sympatyczne. Jeżeli chodzi o poprzedni weekend, no to niestety nie za bardzo nic nagrywałam, bo tak jak mówię, dzieci się rozłożyły. A ja zawsze strasznie się stresuję, jak moje dzieci mają gorączkę albo boli je brzuszek i w zasadzie nie śpię, tylko siedzę i pilnuję, czy wszystko jest ok, czy ta gorączka spada i tak dalej, i tak dalej, więc byłam trochę wyczerpana. No i jakby zaaferowana tym, czy wszystko jest ok, jak wszystko wróciło do normy, to dopiero mogłam odetchnąć. Myślę, że każda mama tak ma i też w weekend miałam Wam nagrać, bo tak sobie pomyślałam, że skoro nie wyjeżdżamy, to nagram Wam ten filmik Q&A, te pytania i odpowiedzi dotyczące urządzania wnętrz. Natomiast no nie udało mi się tego nagrać, więc to będzie musiało trochę poczekać. Jeżeli macie jeszcze do mnie jakieś pytania, to dawajcie znać, ale ja sobie tamte już w takim specjalnym pliku odłożyłam, żeby odpowiadać na wszystkie Wasze pytania i prośby, bo też tam jest dużo próśb o jakieś rady i tak dalej, więc to na pewno Wam nagram. No ale to w najbliższym czasie, bo na razie, tak jak mówię, no nie było takiej możliwości za bardzo. Nie udało mi się tego zrobić. W weekend trochę gotowałam, więc nagrałam Wam parę takich przebitek cook vlogowych, że tak powiem, bardzo szybkich, więc teraz Wam je wrzucę, żebyście sobie mogli zobaczyć.
Zaczynam właśnie robić obiad. Stawiam rosół. Na razie takie podstawy, czyli mięso wołowe, bo nie robię z perliczki, bo najlepszy na chorobę jest taki zawiesisty, tłusty. Więc tutaj mamy warzywa, mięso i zaraz będę dokładać przyprawy oraz kurczaka. Dzisiaj na drugie danie robię dorsza czarnego, polędwicę bez skóry. Kupiłam tą polędwicę w Lidlu XXL. I będę robiła w piekarniku, bo początkowo myślałam, żeby na grillu zrobić. Znalazłam też szparagi i już je oderwałam. Najlepiej jest po prostu ją przełamać i w tym miejscu, w którym się odrywa, jest najlepsza szparaga. Szparag <laughs> bardziej. Ale ja jeszcze odkroiłam trochę. Ewentualnie, nie wiem, na jakąś zupę czy coś. Zobaczymy. No nie chciałam tego marnować. No i też będę robiła taki sos do makaronu z soku z pomidorów koktajlowych. Jak jest tydzień włoski w Lidlu, to są dostępne, można sobie więcej kupić na zapas. No i w sumie jak zrobicie taki sos do spagetti, to można też zamrozić. Generalnie myślę, że najważniejsze jest, aby gotować na wolnym ogniu, żeby zredukował się ten sos, dodać trochę parmezanu, trochę solera, no i wtedy jest idealny. Jeśli chodzi o tą polędwicę z dorsza, to posmarowałam ją cytryną. Tak, masowałam tą cytrynę bardziej. Trochę soli, trochę oleju sezamowego i pomidorki. Może być cebula, masło, rozmaryn, to już wszystko zależy od Was. Doleję ciut wody, żeby była taka wilgotna. Przykryję folią i wsadzę do piekarnika. No i obiad mamy gotowy. Jak widzicie, ta polędwica z dorsza wyszła bardzo dobrze, ale nie można jej za długo trzymać w piekarniku, żeby była soczysta, mięciutka. Do tego szparagi i makaron pasta. Podsmażony makaron z właśnie tym sosem. Trochę sera. Mniam. Smacznego. Jeszcze do tego warzywa. I mamy deser. Zrobiłam galaretkę oraz budyń. Kochani, robię szybki obiad. Dzisiaj zdecydowałam się na taki trochę inny gulasz, można powiedzieć eklektyczny, bo mamy tutaj marchewkę, boczniaki, cebulę, trochę szparagów, takie końcówki, że tak powiem. Wykorzystałam je i zaraz będę dodawać łososia, mleczko kokosowe, sezam, kawałki łososia.
Powiedzmy mniejsze. Nie muszą być jakieś równomierne specjalnie. Do tego dodajemy sos sojowy. Następnie trochę czarnego sezamu. Pięknie to wygląda, co? I też tak pachnie. Nasza ulubiona patelnia. I wodorosty. Trzeba je namoczyć w wodzie uprzednio. Dodajemy. To są te wodorosty. Wystarczy, że je wyjmiecie, zalejecie wodą i one napęcznieją. Tak to wygląda w środku. Prosto z paczki. O. No i jeszcze dodałam wasabi, mleczko kokosowe. No i to tyle. Danie gotowe na szybko. Do tego może być ryż, mogą być tortille, chlebek nan. To wszystko zależy od Was.
To są oczywiście proste rzeczy, jak zwykle, ale no coś trzeba na ten obiad zrobić, tak? I tyle. <laughs> Koniec, kropka. Więc przez te ostatnie dni, jak widzieliście, coś tam pichciłam. Też mam plany, żeby zrobić różne przepisy dla Was, żeby w ogóle więcej tych przepisów było. No ale to tak cały czas coś się dzieje, to choroba, a to gdzieś wybywamy, a to nas nie ma. No oprócz tego weekendu, tak, w którym mieliśmy pojechać, zbliżają się wakacje, też tutaj planujemy dość sporo rzeczy. Nie wiem, dajcie znać, czy wy posyłacie dzieci na kolonię i od jakiego wieku posyłaliście dzieci na kolonię, od kiedy wasze dzieci jeździły na kolonię, czy półkolonie. Ja na razie jeszcze się trochę boję na tę kolonię posłać, ale znaczy w sumie nawet był taki plan, żeby pojechała moja córeczka z koleżanką, ale ta koleżanka nie może pojechać. Więc zostają nam półkolonie, na pewno Polskie Morze i chcemy też gdzieś pojechać, ale raczej samochodem, tak myślę, bo jednak chyba bym się bała lecieć w jednym miejscu. Ja wiem, że wszystko wraca do normy, ale ja jestem zdania, że jednak trzeba chuchać na zimne i nie ma co prowokować losu. Także prawdopodobnie w tym roku będziemy tak mobilnie się przemieszczać samochodem, myślę. Więc dajcie znać, czy macie jakieś plany, czy wyjeżdżaliście gdzieś już i gdzie zamierzacie pojechać. Ale tak jak sobie myślałam, wczoraj usiedliśmy z moim mężem, to mamy dość, że tak powiem, napięty grafik w wakacje, także to się okaże.
Co i jak. Wiem, że moja koleżanka na przykład i nie tylko jedna, bo powiem Wam, że chyba z 4 osoby, już tak jak gadałam z naszymi znajomymi, mają pomysł, żeby wypożyczyć kampera. Niektórzy już oczywiście mają tego kampera tam zarezerwowanego, no bo to jest szaleństwo w tym roku i chcą sobie pojechać w różne miejsca tym kamperem i to też jest bardzo fajna przygoda dla dzieci. Zgadzam się absolutnie z tym, tylko że ten kamper strasznie wolno jedzie, jak chcemy pojechać daleko, no to trzeba trochę więcej sobie czasu zarezerwować na tą podróż, która oczywiście też jest fajną przygodą, tak jak mówię. No i słuchajcie, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć. Widzieliście, że kupiłam w Pepco te do organizacji przegródki. Te koszyki są bardzo fajne. Ja wcześniej kupiłam takie koszyki trochę większe. One kosztowały 2 zł, jeżeli dobrze pamiętam, te złoty 50. Może się mylę, ale wydawało mi się, że te koszyki kosztują złotówkę. I są różne kolory, zielone, szare. Ja wzięłam takie, bo takie najbardziej jakby spełniają moje estetyczne potrzeby i chcę je wykorzystać do kosmetyków, do szuflad, do środka, bo one mają fajną wielkość, można tutaj powkładać różne rzeczy, które potrzebuję i które trochę mnie denerwują w szufladach. Jak wiecie, ja bardzo często też sprzątam w tych szufladach, bo mnie to denerwuje, że otwieram szufladę, tam jest jakiś kurz. Więc robię to często i te koszyki ułatwiają mi sprawę, bo wyjmuję te koszyki, przecieram i wszystko jest ok, no ewentualnie później z tych koszyków trzeba coś przetrzeć, to też robię dość często. Natomiast myślę, że to jest bardzo fajna sprawa, takie drobne, różne rzeczy, które macie w swoich szufladach. Dla dzieci też super organizacja, bo wiadomo, że w szufladach dzieci dzieją się różne cuda i tam jest praktycznie wszystko, więc to jest dobra opcja. Tym bardziej, że one są całkiem ustawne w szufladach. Można sobie to jakoś tam zorganizować. Ja chciałam wszystko białe, ale niestety wszystkich białych nie było, więc wzięłam różowe i białe z półki, chyba wszystkie, tam już nic nie zostało, zostały zielone i szare, ale te zielone mi się zupełnie nie podobają. No wiem, że tego nie widać do końca, bo to jest w szufladzie, ale ja otwieram szufladę i na to patrzę i mnie to denerwuje. Zielone bardziej mi się może kojarzą z kuchnią niż z szufladami, łazienką i tak dalej. No i te organizery. To jest fajna sprawa, naprawdę, słuchajcie, no 15 zł to jeszcze nie spotkałam się z taką dobrą ceną. Wiem, że na tym AliExpress i tak dalej można, tylko wtedy to się długo czeka. Na Amazon też są takie rzeczy, chociaż jak ja patrzyłam na Amazon, to muszę powiedzieć, że one nie były wcale takie tanie, bo to jeszcze tam dolicza się koszt przesyłki i tak dalej, więc no Pepco idealnie. Niektórzy lubią z przykrywkami takie pojemniki, bo wtedy się mniej kurzy i takie pojemniki z przykrywkami może trochę, wiecie co, wyższe są w Ikei, jakby co. Ja też muszę właśnie do Ikei Nie wiem, czy się wybrać, czy online. Może online zrobię te zakupy, bo chcę wymienić sobie materac. Już ten materac mam jakiś czas i co parę lat wymieniam materace. Więc chcę wymienić materac, chcę też kupić krzesło jednoobrotowe do biurka, no i tam jakąś pościel, może zobaczymy. Zobaczymy co i jak. Dawno na tej stronie Ikei nie byłam, a ostatnio jak sprzątałam, to znalazłam, słuchajcie, katalog z Ikei z 2019 roku i sobie przypomniałam, że ta Ikea jest naprawdę fajna. I co, przychodzę do mojej mamy i pytam się jej, skąd ty to masz? No ja z Ikei, na przykład taki półmisek. Szukam takich fajnych półmisków w TK Maxie białych, a moja mama mówi, że byłam przekonana, że to właśnie z TK Maxa, czy ktoś jej przywiózł może. Kiedyś ja tego nie widziałam, ona mówi, że to z Ikei. Bo to wygląda naprawdę bardzo elegancko, prawie że jak z jakiegoś takiego fancy sklepu. Więc tam na pewno poszukam. Tym bardziej, że ja mam większość białych tych wszystkich naczyń i też dodatków różnych, na przykład te doniczki i tak dalej. Posadziłam sobie piękne kwiatki na ogrodzie, kupiłam ziemię ostatnio w Biedronce, bardzo są fajne ceny ziemi uniwersalnej w Biedronce, 3,40 za taki worek, czy tam jakoś tak 3,20 mniej więcej. Bo słuchajcie, te kwiaty, które na przykład przywiozłam sobie z Gran Canarii, rzeczywiście mi bardzo urosły. No i poprzesadzałam je i teraz trochę tej ziemi muszę dosypać. Też mam tą monsterę, którą kupiłam w Biedronce za 8 zł. Słuchajcie, ona mi rośnie jak głupia i też już muszę ją przesadzić. Ja w zasadzie ją kupiłam niecały miesiąc temu. Może, nie wiem, 2 tygodnie jest u mnie? 3, tak mniej więcej. I już się super rozrosła. Ma też bardzo dobre stanowisko, idealne w zasadzie dla niej. Natomiast też nie można jej przelać. Nie można jej przelać, nie można jej przesuszyć, więc taka no dość delikatna, kapryśna roślinka. Mimo że bardzo prosta w obsłudze, bo w zasadzie musi mieć nasłonecznienie i trochę wody, no ale wiecie, jak tak chcemy przedobrzyć, to czasami się nie udaje, więc możecie zauważyć, że wygląda to bardzo dobrze i ja mam taką wizję, <laughs> że ona zaraz będzie no taka. Przesadzę ją do wielkiej doniczki i będę miała super cudowny, egzotyczny gaj. Też muszę kupić w końcu te doniczki, ale się nie mogę zdecydować, bo mam taką jukę wielką, którą chcę przesadzić i szukam tych doniczek, szukam i jakoś tak wiele mi się podoba, ale mam wrażenie, że nie wszystkie tutaj pasują, bo też chciałabym wymienić zasłony. I muszę mieć na uwadze właśnie zmianę trochę tego koloru. Wszystko pewnie będzie w takich tonach, jakich jest. Nie sądzę, żebym dodawała ciepłe kolory, ale zobaczymy. No mam, na pewno chcę, żeby te zasłony były jaśniejsze. Tym bardziej, że jest podłoga nie, ciemna.
Ale nie wiem, czy właśnie w takim odcieniu chłodnym, czy ciepłym, raczej w chłodnym, ale to wiecie, kobieta zmienną jest i może być tak, że przyjdę po chłodnej i wyjdę z ciepłym. <laughs> Tak mamy my, kobiety. Zmieniamy zdanie często i to wcale nie znaczy, że to jest złe. No po prostu coś nam się może spodobać i nie ma w tym nic złego. No dobra, to słuchajcie, ja się będę z Wami żegnać. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że jesteście wszyscy zdrowi. Dajcie koniecznie znać, co z wakacjami, czy macie jakieś plany na wakacje, co z tymi koloniami, czy jest jakiś określony wiek, od kiedy posyłacie swoje dzieci, bo obstawiam, że młodsze dzieci pewnie już jeżdżą wcześniej na kolonie. Chociaż to różnie bywa. No i jak tam Wasze dzieci, bo wszystkie dzieci już wróciły do szkoły, co prawda no na końcówkę, no ale zawsze, to jest zawsze jakiś plus, że spotkają się ze znajomymi i trochę te relacje naprawią. Buziaki. Pa, pa.